Otworzymy nasze okno.
Które?
Te. Zobaczymy te tutaj. Zobaczymy, co tam się dzieje za oknem.
Boże, jakie tata ma włosy!
To strasznie, no.
Tata!
Patrz. O, dzień dobry.
Pan na łóżce.
Strasznie te hokej.
Tata, ogolić.
Camperiano Mariano. No dobra. Cóż tu jest? Latarnia morska. Śmieci. O, śmieci. Cześć, Saro. Śmieci niestety są wszędzie. Na tym południu Europy. Nie wolno nagrywać? Cześć, Saro. Tu nikogo nie ma. A to nieogrodzony ten teren jest. Nieogrodzony ten teren. O, ciekawe czemu. Tak, wojskowa area, a żeśmy wleźli. Prysznice, no to jakaś pozostałość w ogóle. Wszystko zdemontowane, niektóre rzeczy zostały. A idziemy na wydmy. Co tu mieli? Też prysznice, nie lampy. Też. Bo po raz drugi nam się zdarza być na terenie opuszczonego wojskowego ośrodka. <laughs> Mewy. Człap. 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 Trzeba na bosaka. Długa droga jest przed nami.
Końca jej nie widać. Człap, człap. No i tak, nie wziąłem wody do picia. Pełno jest wokół, która szumi. Tak mi się chce pić. I to za każdym razem. Albo w większości razów zapominam wziąć plecaka z wodą. I teraz marzy mi się tak, wymyślam sobie, co bym się napił. Zimną kolę, ale taką małą w szklanej butelce. Piwo. Jakąś koronę. Gazowaną wodę. Z lodem. Co jeszcze można byłoby takiego, co ugasiłoby pragnienie? To chyba wszystko. Z takich napojów, co lubię. Takich do pragnienia. Piwo, woda, czy tam w odwrotnej kolejności woda, piwo, jakaś kola zimna. Może są jeszcze jakieś napoje, które lubię, ale teraz mi nie przychodzą do głowy. Ale teraz mi nie przychodzą do głowy. Strasznie mi się chce pić. No dobra, to się nie napiję na razie. Co, mała przechadzka po tym piaseczku. Przyjemnie. Tu na górze już nie ma upałów, ale można iść w koszulce. Teraz właśnie idę. Jest miło. I przygotowujemy się do wyjazdu do Grecji. Do Grecji. Przygotowujemy się do wyjazdu do Turcji. Trzeba jeszcze zapytać się na ubezpieczeniu moim Allianza, czy to obejmuje, czy nie obejmuje Turcję, czy nie. Żeby wiedzieć zawczasu, a nie wjeżdżać i się później dziwić. No i co? I jesteśmy, o właśnie tak widać, to jest ten cypel cały. Ja sobie usiąść na pniu, poczekam na nie.
O nie, pień obkakany, kurde. Nie będę siedział obok kupy jednak. Wziął ktoś i obsrał pień, no po prostu. Chamstwo. Jakby nie mógł nasrać, zrobić dołek i zakopać, czy cokolwiek, nie wiem. Pójść w te wydmy cholerne. Piciu, piciu, chlastu, chlastu, nie mam rączek 11. Kurde, co oni poszli na skróty, to ja idę tędy. Ja mam klucze. <laughs> Będziecie stali przy kamperze. <laughs> Nie wiem, czy mi się chce iść na koniec tego cypla. Cyplu, cypla. Idę do auta. Kurde, mi się chce tak pić, że poddaję się normalnie. Normalnie się poddaję. Nałapały pełno meduz. Co wy żeście stworzyli tutaj, zoo?
Do meduz. Brałyśmy je za czapki.
A wiecie, że jest obiad?
Ale teraz jest do meduz. Mała. Mati, tu leżała mała meduza. Tata, zobacz, tu się chowają.
Stworzyli <laughs> zoo z meduzami. Akwarium meduzowe. Także tak, dzisiejsze...
Tylko ja ją tam puszczę do tego, aż zawołam.
Nie, ona wyjdzie!
Nie, będziemy ją...
Mili, ona wyjdzie w 2 sekundy.
Sami zrobię
Chodź, jeszcze mamie ją pokażemy, poczekaj. Także tak,
kreska tam jest.
upolowaliśmy ośmiornicę. Całkiem sporą nawet już, taką, że można byłoby zjeść.
Pełno Pełno meduz to.
Ale nie zjemy jej.
Jakby to było jadalne, byś mógł zjeść.
Tak.
Może się
Můžeš, no?